Czemu Polaczki, cebulaczki znają się na wszystkich tematach we wszechświecie? Na przykład polski zespół rapkorowy Afromental nagrał piosenkę i teledysk, a cebulaczki jak jeden chuj zaczęli pisać, że źle, że nie polskie i znalazła się druga strona, czyli hejterzy hejterów, takie błędne koło. Kiedy Polska skończy być cebulaczana?
Jakie buractwo po prostu. Poziom cebuli po prostu jest niewyobrażalny w tym internecie. To się w pale nie mieści, jakie buractwo jest w tym internecie.
Słowo cebulak i burak zaczęło być w ostatnim czasie prawdziwym następcą dzieci Neostrady i gimbusów. A wydawało wam się, że jak skończycie gimnazjum, to będzie koniec, co? A mówiłem parę lat temu, zapytaj beczkę. Gimbus. <laughs> Tibia. Student. <laughs> World of Warcraft. W życiu dostałem wpierdol, dostałem taką banię w twarz, spadłem na ziemię, potem się okazało, że miałem rozwalone coś tam pod okiem.